Że zakon, który jest organizacją międzynarodową, ma większe możliwości niż jakiś pojedynczy człowiek. I w tych trudnych czasach Pan Bóg powołał ojca Tadeusza Rydzyka, który jest jakby drugim w Polsce Maksymilianem Kolbe. Człowiekiem ogromnej prawości. Sami widzicie, ogromnie pracowitym. Udało mu się założyć tę instytucję, Szkołę Nauk Społecznych i Medialnych, która budzi zachwyt, bo kształcą się w tej szkole także Polacy z Polonii, ze Stanów Zjednoczonych, z Kanady, z Niemiec. Ale najważniejsze, że kształcą się w niej przyszli dziennikarze, a także przyszli na pewno posłowie, ludzie nauki, także i ci, którzy będą podejmować ważne decyzje. To jest ogromnie ważna rzecz, bo udało się w Polsce uchwalić Konstytucję trzeciego maja na skutek tego, że ksiądz Stanisław Konarski założył w Warszawie szkołę Collegium Nobilium. Z tej szkoły wyszło ponad stu posłów i oni uchwali, przyczynili się do uchwalenia tej konstytucji, która jest pierwszą konstytucją w Europie, a drugą na świecie po konstytucji w Stanach Zjednoczonych. Dzisiejsze konstytucje są bardzo długie, czasem trudne w czytaniu. Konstytucja Stanów Zjednoczonych liczy tylko siedem punktów. Nasza trzeciomajowa jedenaście punktów. I ważne to jest, że ta konstytucja zagwarantowała Polakom prawa obywatelskie. I na samym początku jest powiedziane, że religia katolicka jest w Polsce religią panującą, pierwszą. Ale też podkreśliła, nie są dyskryminowane inne wyznania. Ale ze względu na to, że katolicyzm przyczynił się do powstania państwa polskiego i że państwo polskie powstało wraz z wprowadzeniem chrześcijaństwa, dlatego ta religia jest tak bardzo podkreślona. Gdyby nie Kościół katolicki, bracia i siostry, nie byłoby państwa polskiego. Dzisiaj liberałowie o tym nie mówią, bo liberałowie tak dawniej jak i dzisiaj zwalczają wiarę katolicką. Pamiętajmy, że wiara katolicka jest trudna, wymaga wyrzeczeń, łączy się z krzyżem, który jest symbolem tych wyrzeczeń. Dlatego też tak trudne jest przykazanie miłości bliźniego i tutaj Chrystus pokazuje, na czym miłość bliźniego polega. Faryzeusze uważali się za bardzo wykształconych, mądrych, podobnie jak i dzisiaj wielu przywódców.
Będący w parlamencie i instytucjach państwowych uważa się za takich, jakby wszystkie rozumy po jednych, a często im brakuje podstawowego wykształcenia w niektórych sprawach. Czego dowodem nawet to, że w mediach nie potrafią poprawnie powiedzieć, wyrazić się. Chociaż w tym kierunku dążą do tego, imponuje im powiedzieć coś w obcym języku. Ale sam słyszałem, jak speaker powiedział, papież odmówi teraz Regina Coeli. Chciał się popisać łaciną, a to ma być Regina Coeli. Jeden z, z parlamentarzystów też zamiast ad rem, bo takie są modne wyrażenia łacińskie, powiedział ad rema. I takich przykładów, takiego nieuctwa jest bardzo dużo, ale mienią się wielkimi autorytetami naukowymi, a czasem im daleko od nauki. I dlatego jest to smutna rzecz, że ludzie tak bardzo wierzą w media. Tak też było i za czasów Chrystusa. Wierzyli faryzeuszom. A Chrystus nie tyle faryzeuszów potępiał, co mentalność faryzejską, bo dzisiaj faryzeuszów nie ma, nawet wśród Żydów, ale jest faryzeizm, dwulicowość. Faryzeusze uważali się za bardzo pobożnych i rzeczywiście wykonywali pewne praktyki. Nie jeden proboszcz dzisiaj byłby zadowolony, gdyby miał takich gorliwych ludzi jak faryzeusze. Faryzeusz mówił, poszczę dwa razy w tygodniu, dziesięcinę daję ze wszystkiego, co mam, dzielę się tym, co posiadam. Iluż jest takich katolików? Ale mimo wszystko byli zapatrzeni w swoją wielkość. I dlatego daje im Chrystus tutaj przykład, kto jest prawdziwie bliźnim. Jak to wpadł jeden między bandytów, ci go okradli i zostawili na pół żywych. I przechodziło wielu ludzi koło niego, nikt się nim nie zajął. Niedawno przeczytałem w gazecie, że u nas też zaimprowizowano taką scenę, iż spowodowany był taki wypadek fikcyjny, że ktoś jest obok drogi ranny. Okazuje się, że przyjeżdżało tutaj dużo ludzi, profesorów, inteligencji. Nikt się tym człowiekiem nie zajął.
Także wykształcenie zawsze pokazuje prawidłowość działań. Bo co się okazuje? Po wojnie najwięcej ludzi wykształconych z tytułami profesorskimi, z doktoratami budowało tak zwany ustrój sprawiedliwości społecznej, czyli partię komunistyczną. Wrogo narodowi, wrogo naszym tradycjom ojczystym i partię, która walczyła z religią w szkole, z Bogiem, z praktykami religijnymi. I właśnie tu jest podobna sytuacja. Historia się czasem powtarza. Pogardza, pogardzany Samarytanin zajął się nim bardzo troskliwie i powiedział, że jak będzie wracał, to wynagrodzi wszystkie trudy, a tak go pielęgnował. Więc widzimy, że dzisiaj już nie ma partii faryzejskiej, ale są faryzeusze. Faryzeusze nie z partii, ale z ducha. To są obłudnicy. I dlatego Chrystus był bardzo powściągliwy w słowach, ale piętnował faryzeuszów. Na drogę Sam- Samarytan nie wchodźcie, tak mówili faryzeusze. A Chrystus określił ich, że faryzeusze są obłudnikami. Sami nie wchodzą do królestwa i innym nie pozwalają. Że są ludźmi dwulicowymi. Że są pysznymi i żlobami pobielanymi. To są straszne słowa Jezusa Chrystusa. Dlatego chrześcijanin musi być człowiekiem prostolinijnym. Niech mowa wasza będzie tak, tak, nie, nie. Co nadto jest, od złego jest. Czuje nasze serce wobec Matki Najświętszej. Ilekroć tu prosi, jesteśmy, prosimy ją o szczególną pomoc. Wiemy, że Matka Boża hojniej rozdaje pewne łaski na pewnych miejscach. Dlatego pielgrzymowanie. To pielgrzymowanie towarzyszy chrześcijanom od samego początku. Pielgrzymowała Matka Najświętsza z Jezusem, ze świętym Józefem do świątyni. Pielgrzymowali ludzie ze wszystkich zakątków świata, ze Skandynawii, z Dalekiego Wschodu, do świętego Jakuba z Kompostelli. I święty Jakub to apostoł, wierny ewangelizator. I z, z kolei, różne były koleje, koleje jego relikwii, zawędrowały one Aż do Hiszpanii, do Kompostelli, gdzie jest okazała bazylika. Do tej bazyliki wędrowali także Polacy, święta Brygida Szwedzka. I są tutaj nawet takie szlaki wędrowne z Polski do Kompostelli. I nawet jest taka miejscowość koło Głogowa, nazywa się Jakubów. Właśnie ta nazwa jest ze względu na świętego Jakuba z Kompostelli. To pielgrzymowanie przypomina nasze pielgrzymowanie do wieczności. Każdy z nas ma określony czas pobytu na tej ziemi. I ten czas jest nam dany, zadany, aby się ubogacić w dobre czyny. Nie tylko unikać grzechu, walczyć ze złem, ale ubogacać się każdego dnia na wieczność. Pamiętajmy, że każdy nasz tutaj pobyt jest odnotowany w Księdze Niebieskiej. I w niebie nie będzie równości. Wśród aniołów nie ma równości. Są aniołowie, archaniołowie, archanioł Michał, Gabriel, Rafał. Trony, moce, potęgi, księstwa, panowania, władze, zwierzchności, cherubini i serafini. Ci są najbliżej Boga. I wśród apostołów Chrystus nie wszystkich jednakowo darzył sympatią. Najbardziej był miły Jego sercu święty Jan Ewangelista. Dlatego po zmartwychwstaniu jemu zlecił opiekę nad Matkę Najświętszą, ale w gruncie rzeczy to ona była opiekunką świętego Jana i królową apostołów, bo jest pośredniczką wszelkich łask. Weszła w specjalne relacje z Bogiem Ojcem i ze Synem Bożym, gdyż jest Jego Matką, i z Duchem Świętym. Tak, że jej moc jest szczególna. Ona potrafi wyprosić nam takie łaski, o których nam się nie śniło. Nawet to nam dało, co nie prosimy. Tak jak w Kanie Galilejskiej ona tak zachowała się, że Chrystus uczynił cud na jej prośbę. I tu jest geneza, że ona wszystko może, co jest wolą jej Syna. I na pewno ci, którzy ją czczą, którzy do niej pielgrzymują, nie tylko mają zbawienie zapewnione, ale wielu z nich nawet czyśćca nie zazna. Są ludzie, którzy czyśćca nie zaznali. Pan Bóg im policzy te pielgrzymki za czyściec. Co więcej, nawet łotr, który miał grzechy ciężkie na sumieniu, To powiedział mu Chrystus: dziś będziesz ze mną w raju. Darował mu czyściec. Miłosierdzie Boże jest bardzo wielkie. Dlatego taki wielki kult jest miłosierdzia Bożego. I w Polsce powstało, powstała ten, ta stolica kultu miłosierdzia Bożego za przyczyną Jana Pawła drugiego, nie za długo już świętego. To wielkie wyróżnienie naszego narodu, bo o Polsce mało kto słyszał na kontynentach obcych, ale na skutek tego, że naród polski wydał papieża, tak wielkiego papieża, największego obok papieża Ratzingera, czyli Benedykta szesnastego, największego filozofa na tronie papieża, to właśnie spowodowało, że wszystkie narody świata dowiedziały się, że jest taki naród jak Polska, bo jesteśmy narodem niewielkim. Byliśmy narodem największym w Europie, ale przed rozbiorami Polska liczyła ponad milion kilometrów kwadratowych. Dzisiaj nawet jednej trzeciej części tego nie ma, trzysta dwanaście kilometrów kwadratowych. Przed wojną liczyliśmy trzydzieści pięć milionów i dzisiaj tyle liczymy. Ale po wojnie liczba obywateli państwa polskiego spadła do prawie dwudziestu trzech milionów. Na skutek polityki prorodzinnej odrobiliśmy straty, ale ziem wschodnich nam już nie przywrócono. dwieście tysięcy kilometrów kwadratowych, czyli większość Polski z drugiej Rzeczpospolitej znalazła się poza kordonem granicznym. Często w podręcznikach jest mowa, że nam dano ziemie poniemieckie, a więc Śląsk i Pomorze. To jest jeden z przykładów, jak fałszuje się historię Polski. Śląsk, Pomorze nie są ziemiami poniemieckimi. Te ziemie należały do Polski za Bolesława Chrobrego. Co więcej, Milsko i Łużyce, a więc tereny dzisiejszego Görlitz i okolic Cottbusu, należały do państwa polskiego. Tereny częściowo dzisiejszych Czech, w okręgu Ostrawy, Opawy należały do państwa polskiego. Dzisiaj w Opawie jest Uniwersytet Śląski.
Taką ma nazwę Uniwersytet Śląski. To są ziemie polskie, tylko tak zakłamuje się młodzież, że otrzymaliśmy jakąś rekompensatę, dano nam tu ziemię poniemieckie. To nie są ziemie poniemieckie, tylko ziemie piastowskie. I otrzymaliśmy tych ziem około sto cztery tysiące kilometrów kwadratowych. A więc nie wszystkie. dziesięć procent ziem śląskich jest na terenie Niemiec. dziesięć procent ziem śląskich jest na terenie Czech. Także nie cały Śląsk przypadł w Polsce. Ale pamiętajmy, czasy się zmieniają i ludzie się zmieniają. Tempora muta mur et nos mutamur in illis. Czasy się zmieniają, my się w nich zmieniamy. Pamiętajmy, że gdyby ktoś sto lat temu twierdził tutaj w Legnicy, że kiedyś Złotoria będzie należeć do Polski, to by był człowiekiem odsądzonym od rozumu, wypranym z rozumu, obranym z rozumu. A tymczasem to, co jest niemożliwe, zmienia się. Zmieniają się granice Europy. Zmieniają się granice państw. Konający August Hlond powiedział, że Polska, jeśli będzie maryjna, to stanie na czele wszystkich narodów Europy. Nie tyle militarnie, ile duchowo. Że wszystkie narody europejskie będą patrzeć na nią z podziwem, że ostała się przeciwko tym prądom, które demonizują rzeczywistość i starają się zaprowadzić królestwo szatana. I dzisiaj w tym miesiącu specjalnie oddajemy cześć naszym rodakom pomordowanym na wschodzie. To strasznie bolesna karta w dziejach Polaków. Wskutek zmowy Hitlera ze Stalinem Polska została wymazana z mapy europejskiej. Polski nie było na mapie. Ale nie brak takich autorów w prasie, którzy wyrzucają nam, że winniśmy byli za różne błędy. Polski nie było, więc Polska jako naród nie może odpowiadać. Ale dla ludzi nie znających historii to wszystko jest możliwe, wszystko do zauwierzenia, jeśli telewizor poda. Ludzie niestety wierzą w telewizor, chociaż tam jest dużo kłamstw. No, żeby odrzucić informację z telewizora, trzeba mieć rozeznanie właściwe. Nie każdy to ma. I nawet historycy tylko się orientują w pewnym, w pewnych granicach ze swojej specjalności. Tylko jest źle, jeśli się celowo fałszuje historię. A właśnie tego jesteśmy dzisiaj świadkami.
I dzisiaj właśnie odbywają się w wielu miejscach uroczystości żałobne ku czci naszych rodaków mordowanych na wschodzie. Za co byli Polacy mordowani? Tylko za to, że byli Polakami i katolikami. Nie było innego powodu. Oczywiście, że siły demoniczne działały. I trzeba powiedzieć, że budzi przerażenie, gdy chodzi o sposoby mordów. Te sposoby mordów przypominają czasy Tatarów. To były mordy wyrafinowane. Później takich mordów nie było. Polacy mordowani na Wołyniu, w Małopolsce Wschodniej i Zachodniej, Boga prosili, żeby mogli być tak mordowani, jak mordowali Rosjanie oficerów polskich w Katyniu. Przez strzał w tył głowy. Oni tego szczęścia nie mali, nie mieli. Obchodziliśmy niedawno jedenastego lipca, gdy chodzi o wyszczególnienie mordów na Wołyniu. Wtedy zorganizowane organizacje Ukraińskiej Armii Powstańczej, organizacji nacjonalistów ukraińskich, w zorganizowany sposób napadli, kiedy nie było państwa polskiego. Była tylko Armia Krajowa. Nie miał kto tych Polaków bronić. I mordowali ich w sposób okrutny. Dlaczego jedenastego lipca? Bo wtedy była niedziela. I wtedy w dziewięćdziesięciu kilku miejscowościach ludzie gromadzili się w kościołach i wielu księży nie dokończyło mszy świętej. Zamordowali ich przy ołtarzu. I to w sposób wyrafinowany. Dzieci rozbijano głowami o mury kościelne. Kobietom rozpruwano brzuchy. Przypalano os-, y, y, ogień do niektórych części ciała. Wydłubywano oczy. Już nie chcę po- powiedzieć, jak jeszcze znęcano się nad innymi częściami ciała ze względu na sakralność tego miejsca. Ale diabeł by nie wymyślał takich potwornych mordów, jakich doświadczyli Polacy. Rozrywano Polaków.
Wczoraj przeczytałem w naszym dzienniku taki wypadek, że chodziło o małżeństwo miesza-, mieszane. Żona była Polką, wyszła za mąż za Ukraińca. Ale ich syn na skutek ideologii banderowskiej zamordował swoją mamę i swoją siostrę, a później siekierą mordował w okolicach innych ludzi. Ale pewnym, pewnej nocy przyszedł i własny ojciec go zamordował również siekierą. Co więcej, nie darowano zwierzętom. Zwierzęta poddawano, poddawane zostały strasznym męczarniom. Palono zwierzęta z ludźmi. W taki sposób, że nie dało się uciec. I tego rodzaju ludzi wymordowano w Wołyniu, w Małopolsce Wschodniej około sto trzydzieści tysięcy. Część uciekła, ale dzisiaj tam nie ma śladu, nie ma pomników. Te miejscowości zarosły lasami. Nie ma śladu. Okazuje się, jak człowiek bez Boga może ulec zezwierzęceniu. Dlatego pamiętajmy, taka niewinna krew nigdy nie idzie na marne. I trzeba się dzisiaj specjalnie modlić za ludność kresową. Bo ludność kresowa, tak śląska, jak i wschodnia, to najbardziej wartościowa część ludności, gdy chodzi o patriotyzm. Miałem referat na Uniwersytecie Wrocławskim, ten referat, jak, jak może na teraz przy, przyniosę, bo jest już wydrukowany. Gdyby nie Polacy ze wschodu, nawet gdybyśmy odzyskali dzisiaj państwo, nie mówilibyśmy po polsku. Język polski zawdzięczamy ludziom Kresów, ale także Ślązakom. To oni zadecydowali, że język polski się odrodzi. Nie sposób tutaj w kazaniu tego artykułować, wyjaśniać, ale rzeczywiście tak było. To jest najlepsza część polskiej ludności, ludność kresowa. Dlatego Józef Piłsudski powiedział, patrząc na Polskę, że Polska to jest obwarzane. Najbardziej wartościowe rzeczy są na krańcach.
I dlatego dzisiaj trzeba się dużo modlić za kresowiaków. A najwięcej kresowiaków przybyło tutaj na Śląsk, ale także i na Pomorze. To jest najszlachetniejsza część Polski. I równocześnie ten różaniec będziemy dzisiaj ofiarować za tych pomordowanych, najlepszych synów i córki polskiego narodu, bo to są święci, to są męczennicy. Przez nich Polska się odrodziła. Proszę zwrócić uwagę, że ta krew niewinnych ludzi nie pójdzie na marne. Jeśli by ktoś sto lat temu tutaj pisał artykuły i książki wydawał we Wrocławiu czy w Legnicy, że tu kiedyś Polska będzie, by był człowiekiem niepoczytalnym. Dlatego ta niewinna krew, ona zaowocuje. Pierwszym owocem tego, że ten naród gnębiony, opluty, sponiewierany, wydał tak wielkiego papieża. Nie za długo świętego. I ci kresowiacy pomęczeni to są męczennicy sprawy polskiej. Oni nie będą kanonizowani, beatyfikowani, bo do tego trzeba dokumentacji. Dokumentacji nie ma. Ale to są święci, to są męczennicy sprawy polskiej, męczennicy Kościoła, bo to są ludzie bardzo pobożni. Religia była drugą ich naturą. I dlatego dzisiaj specjalnie ofiarujemy ten różaniec za tych ludzi kresowych. Pamiętajmy, że ludzie szlachetni zawsze będą cierpieć. Niedawno papież Franciszek kanonizował Włochów, mianowicie w Otranto, wyznawcy Allaha, którzy dzisiaj też tak mordują jak dawniej w Nigerii, w sposób wyrafinowany. Zamordowali w sposób tak makabryczny, że po prostu ze względu na miejsce święte nie chcę mówić, jak mordowali. Sami mężczyzn zamordowali. W sposób taki rytualny, odcinali im głowy, inne części ciała, części wstydliwe, ale w sposób taki, żeby zadać najwięcej cierpienia. I tych Franciszek teraz beatyfikował. To był rok tysiąc czterysta osiemdziesiąty. Nam islam zagraża, bo jest walka z polskością. Walka, by nas było jak najmniej. Walka z rodziną. I dlatego trzeba się modlić, żeby ta krew tych niewinnych Polaków przyczyniła się do odrodzenia duchowego narodu. Konający August Hlond, który, chcę powiedzieć, bo i książki dzisiaj wychodzą, on miał dar widzenia. On widział, co się dzieje wokół i mówił to, co się dzieje w otoczeniu. Wszyscy się zastanawiali, bo sprawdzili czas i tak było, jak on mówił. Powiedział, że te męczeństwa Polaków wyjdą na chwałę narodu polskiego. I wszystkie narody Europy kiedyś będą z podziwem patrzeć na naród polski. Prośba tylko, żeby naród polski nie wyparł się kultu Matki Bożej. To na tyle dzisiaj.